Podnios-, po-, podniosłem z nich lagę, a w nich jest jeszcze i tak laga, więc mamy dwie lagi w jednym tym. No ale to, to jest prawie nic, bo to jest jeden, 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 jeden złota. Chciałem powiedzieć bryłek, ale to, to, to nie ta część. Bryłki to w pierwszej. I mamy tutaj dwie skrzyneczki, więc jak widzicie, opłaca się um, na pewno to zdobyć. Mm. I co, zaznaczmy sobie kulę ognia, ponieważ e, teraz będziemy musieli e, pozbyć się tych e, polnych bestii. Znaczy oczywiście nie musimy, żeby przejść niżej, e, ale ja chcę pozbyć się, ponieważ mm, one pilnują tam ciekawych rzeczy. I to są młode polne bestie, więc mamy je na hita. I tak. Mamy tu zwój, no i potki, więc czego tu więcej chcieć? Potki, akurat w tej grze potki są niesamowicie przydatne i niesamowicie na początku je trudno zdobyć, więc no, samo to mówi za siebie, nieprawdaż? No i tutaj wychodzimy na taką jakby e, kanion, rozpadlinkę czy coś w ten deseń, jak widzicie. Mm. No i co, opłaca się tutaj przyjść na początku, ponieważ można pozbierać jakieś śmieci. Wkurza mnie ten Battlefield niesamowicie po prostu. Takie przycinki są i to mnie strasznie denerw-, wkurza, denerwuje i wkurza. A tutaj jest kolejna ciekawostka, do której można sobie po prostu wejść i zebrać itemki. Mm. No jest to gra taka, e, jeśli ktoś by nie grał w Gothica, chociaż w co wątpię, albo przynajmniej nie wiedział, o co chodzi w Gothicu. No gra jak gra, po prostu musimy zdobywać e, jak najwięcej itemów. Jest to czysty R P G. E, czyli po prostu itemy, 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 nie? No i kogoś tu spotykamy. Spotykamy tu Lestera, czyli naszego dawnego przyjaciela.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Ja ciebie też.
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę.
Kotlinkę, no.
Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Okej.
Co ci się stało?
Po upadku śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę. Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki wypadek wziąłem nogi zapas.
Hm.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pytasz?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
<laughs> Czyżby niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie w ogóle dostać się do miasta, nie mówiąc już o spotkaniu z paladynami. <laughs>
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Owszem, jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć dziesięć sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę.
Proszę. Hm.
Jak długo się tu ukrywasz?
Nie wiem dokładnie, może tydzień, ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężny, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni Śniącego. Jest po naszej stronie.
No.
Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu. To może być coś ważnego.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem? Myślisz, że naprawdę widziałem...
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy, co?
Może nie aż po uszy. W każdym razie jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw muszę trochę odpocząć. Ciągle jestem wyczerpany po ucieczce z kolonii. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
Dobra. No i co? Myślę, że sobie tutaj zapiszemy grę. Jakby co, to będę nagrywał maratonami, czyli po kilka godzin, potem będę to ciął po prostu. Mm. Piszmy sobie i przejdźmy się tu po lesie. Nie chciałbym tutaj zdechnąć, ponieważ jest tu miliard mobów. No, dawaj, na ring. Co jest, the fuck? Um, what? O mój Boże, ale się wystraszyłem.
Nie ma czego plądrować.
Um, to co, byśmy sobie coś zjedli, nieprawdaż? Punkty trafień. Jakieś zielsko najlepiej sieje. Okej, sprawdźmy łukiem, czy coś tutaj się znajduje w okolicy. Ale mnie wkurza to takie przycinanie. Ludzie chyba nie wiecie. Dobra. Oj. Dobra. Eee, też coś skupiłem, ale eee, zabijałem D T.
Nie ma czego plądrować. Nic tu nie ma.
Strzały mi się skończyły. Tak, skończyły mi się strzały. To niemiło. Ponieważ tutaj będą jeszcze przeciwnicy. Widziałem cię, kurwo. Okej. No i co? Znajdujemy tutaj tylko grób tak naprawdę. Z kilkoma trumnami. Eee, no i grób jest podpisany. Lotar. Jak widzicie, Lotar. I zobaczycie, o co chodzi z tym grobem. Znaczy, to są tylko podejrzenia tak naprawdę w, w, graczy z Gothica. Eee, tak naprawdę nic to nie znaczy, to jest po prostu grób, który mm, tam się znajduje tak randomowo. Auć. Jak mnie wkurzają te przycinki. Normalnie zaraz wyłączę to. Znaczy nie, no nie będę wyłączał, no potem nie, nie będzie mi się chciało. What? What, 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 wait, what?
Where? Where? Słyszę cię, śmieciu. Hmm. Słyszałem krwiopijcę, ale nie mogę go znaleźć. Okej. Nie wiem. Dobra. Całą kotlinkę mamy wyczyszczoną. Mm, tak mi się zdaje. Wbiliśmy level, czyli przyzwoicie. Jak widzicie, levele tutaj mamy o tak opisane wszystko. Całe statystyki naszej postaci. E, dostaliśmy jakiś mieczyk, którego nie możemy założyć, bo jesteśmy za słabi. No i co? Niestety musimy wracać tą samą drogą. Mm, jedyny minus. No tak to okej. Będę ruszał tymi Q, Q E. E, chyba że będą jakieś mocniejsze zakręty. No bo tak to... Tak mogę sobie łatwiej skręcać. Nie muszę trzymać myszki. A myszka mi pada, więc trochę źle. Kurde, nie włączyłem tego Skype'a. Mam nadzieję, że nikt nie będzie do mnie dzwonił, bo jak tak to będzie trochę przy-, przypał. Eee, tędy chyba. Chyba tak. Tak, tędy. No i co? No i wychodzimy. Mm. Naszej owieczki jednak nikt nie zabił. Nie zabił ten wilk. To my ją zabijemy. Biedna owca. <laughs> Biedna owca, jeb. Eee, to nie ja. No. No i co? Pozbądźmy się wilka. Pamiętam, jak wilki w jedynce były takie przewalone. Robiło się te wilki dopiero na jakimś poziomie z dupy. Na itemach z dupy. No ale okej. Mm, okej. Lecimy, lecimy, lecimy. No jak widzimy, tutaj jakiś ziomuś się nawala z potworami.
Jedna bestia mniej.
Jest to nasz stary znajomy z jedynki, którego nie ma w podstawce. Jest to dodat-, jest on w dodatku. Jest to Kawalorn, którego spotykamy. Nie pamiętam w sumie gdzie. Po prostu chyba gdzieś tam sobie stał. Um, nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
No i on robił zbroję po prostu. Chyba w starym, w nowym obozie, tak mi się zdaje. Nie, on był w, on był w cieniach. On był w cieniach i był, i robił nam zbroję. E, tutaj się opłaca jeszcze przyjść, ponieważ mamy tutaj mieszek z pieniążkami e, i zwój. Mm, skórzany mieszek. Te mieszki się akurat bardzo mocno opłaca zbierać, ponieważ e, no, są w nich pieniądze po prostu, po pięćdziesiąt sztuk. Pogadajmy sobie.
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
<laughs>
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię.
No.
Dokąd idziesz?
Do miasta.
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą, gdzieś w okolicy wodospadu. Musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
On mówi o Lesterze, nie?
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem wodnego kręgu.
Fajnie.
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
Mhm.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Vatrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis. Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem. Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Vatrasem w Khorinis.
Okej.
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień?
Eee...
Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy. Łupią i mordują. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra bandytów.
To ja idę z tobą!
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów.
To czemu wcześniej mówił, że nie wie, gdzie oni są?
Ruszymy za tymi szczurami.
<laughs> Eee...
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na wilki. Wystarczy?
Ta, ta.
Tak, nóż będzie dobry. A co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury uzdrawiające. Chcesz?
Pewnie, wezmę je. Chodźmy zabić tych gnojków.
Dobra. Tylko mnie osłaniaj, jasne? A teraz czeka ich paskudna niespodzianka.
Te. Zakładamy nóż na wilki i idziemy. Nóż na wilki ma tam trzydzieści obrażeń, z tego wiem, że... A w jedynce, znaczy w podstawce możemy z nimi sobie pogadać. Z tym, o, z tym, z tym panem możemy sobie pogadać, ale niestety tutaj sobie nie pogadamy.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
<laughs>
Biedaku, nawet złota nie masz.
Biedaku, zada nie ma. Znaczy on w jeden w dwójce możemy po prostu koło niego przejść i go zostawić. E, chyba że chcemy się bić, to możemy się z nim bić po prostu i tyle. Więc to nie jest nic specjalnego. Niech on się tam wbija sobie, pomorduje ich.
Nie powinieneś tu przychodzić.
I on tam sobie ich pomorduje.
Zasłuży... Dzięki za złoto, mój ty bohaterze. Zaopiekuję się twoją bronią. No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie. I tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Ehm, muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Hmm, czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mieć list w kieszeni. Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie.
Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Możesz mnie...
Pewnie, niczego.
Dobra.
Chcę.
Pewnie.
Czego możesz tu mnie nauczyć? Broń jednoręczna, skradanie się, łuki. Nie wiem teraz, bo myślę, żebyś... Chyba będę władał bronią jednoręczną. Tak myślę. Ponieważ broń dwuręczna jakoś, nie wiem, robi duży damage, ale... Hmm. Weźmiemy sobie...
Od razu lepiej.
E, weźmiemy sobie jeden raz. Tia. No i co? Mieliśmy klucz, dostaliśmy z jednego z kieszeni. Jak widzicie, ogólnie e, strasznie się opłaca przyleźć tutaj po prostu e, na początku jest bardzo łatwo się z-, wzbogacić. No my e, mamy, mamy, zdobyliśmy trochę pieniążków do sprzedania rzeczy. Jesteśmy lepszy nóż, potki, kasę i no i myślę, że jest wszystko ok. Mam siedemdziesiąt dziewięć e, monetek. Otworzymy jeszcze to. No mamy sto cztery. Sprzedamy itemy, to będziemy mieć jeszcze więcej. Więc bardzo fajnie. Wkurzają mnie te spadki klatek niesamowicie, ludzie. E, no jak widzicie, ja mam teraz nóż, e, który jest najkrótszą niestety bronią w grze. Jak widzicie, w ogóle potworek, wilczek mógł sobie mnie bić, ja go nie. A więc trochę do dupy. Do dupy. E, lagozaury. Dobrze, weźmy sobie tutaj roślinki. Nie, wiecie co, ja muszę coś zrobić z tymi, e, z tymi, z tymi, z tymi przycinkami przez tego Battlefielda, po prostu mnie to strasznie irytuje. Dlatego sobie zapiszemy na save'ie pierwszym, myślę. A ja to zrobię cięcie i za chwilkę do was wracam. Trzymajcie się.